Coś, co, czy jakąś instrukcję obsługi dla nas, coś, z czego my możemy wyciągnąć konkretne wnioski, jak postępować. Czy widzi pan te, w tej historii najnowszej źródło e, takiej instrukcji obsługi dla nas, czy nauki, jak teraz postępować?
To znaczy to drugie pytanie, hmm, chciałbym, żeby wszystko to, co mówiłem do tej pory, to żeby <laughs> stanowiło fundament takiej właśnie instrukcji, ale za chwilę jeszcze do tego wrócę, Pani Ewo. Natomiast to pierwsze pytanie to jest bardzo kwestia złożona. Jak Państwo może pamiętają, kwestie lustracyjne bardzo różnie zostały rozwiązane w Europie Środkowo-Wschodniej, w różnych państwach. I w zasadzie, z tego co pamiętam, chyba tylko Czesi i Słowacy bodaj zdecydowali się na taki prosty mechanizm, mianowicie opublikowali wszystkie nazwiska i sygnatury akt tych osób, którzy zostali w ewidencji zarejestrowani jako tak zwane osobowe źródła informacji. I w przypadku Czechów, o ile pamiętam, była ścieżka odwoławcza dla osób, które uznały, że umieszczenie ich w tym kontekście uwłacza ich życiu i że nie zgadzają się z tym, w związku z tym mogły pójść do sądu i bronić swojego dobrego imienia. Natomiast w Słowacji z kolei chyba ta lista nie owocowała żadnymi ani, że tak powiem, konsekwencjami w tę, ani w drugą stronę. To znaczy osoba tam umieszczona ani nie mogła się odwoływać, ale też nie było żadnych konsekwencji prawnych, jeśli chodzi o możliwość osiągnięcia jakiegoś stanowiska. Tylko po prostu taka lista. I otóż to jest wariant, który był oczywiście brany pod uwagę w Instytucie Pamięci Narodowej naszym, polskim. Natomiast no, muszę Państwu powiedzieć, że żaden z prezesów, nie tylko prezes Leon Kieres, który był niewątpliwie bardzo daleki od tego, żeby wszystko ujawniać, co się znajduje w aktach, ale także prezes Janusz Kurtyka i podejrzewam, że następny prezes, prawdopodobnie będzie nim młody Łukasz Kamiński, się nie zdecydują na taki mechanizm. Dlaczego? Ano dlatego, że w gruncie rzeczy Instytut Pamięci Narodowej musiałby Albo wziąć na siebie odpowiedzialność za to, za co nie może wziąć odpowiedzialności, to znaczy, że ta lista jest prawdziwa, a ona jest nieprawdziwa z definicji i to przysięgam Państwu, że nieprawdą jest, że wszyscy, którzy zostali w ewidencji zarejestrowani jako osobowe źródła informacji, informacji, jako na przykład tajni współpracownicy, czy konsultanci, czy w innej formie agenci, naprawdę byli agentami. Otóż nie, to jest nieprawda. E, czy nam się to podoba, czy nie, ale faktem jest, że e, każdy z nas, historyków, który wszedł nie na poziom ewidencji, tylko na poziom już zachowanych akt, wie, jak mocno funkcjonariusze Służby Bezpieczeństwa manipulowali własnym, e, że tak powiem, rozeznaniem rzeczywistości. To nie jest to, żeby oni tworzyli fałszywe dokumenty, broń Boże, ja nie o tym, nie o tym mówię, tylko no przykładowo taki bardzo dramatyczny przykład. Ja Państwu go przypomnę choćby po to, żeby też uhonorować pamięć tej osoby. Mianowicie był taki mój znajomy, bardzo mi postać bliska, pan doktor Witold Prus, który no niestety popełnił samobójstwo, jak przypuszczam, w dużej mierze z racji właśnie tego, co Służba Bezpieczeństwa o nim pozostawiła. Ja dokładnie okoliczności jego śmierci nie znam, ale, ale wiem na tyle dużo, że mogę taki wniosek postawić. I on popełnił to samobójstwo w dwa tysiące czwartym bodaj roku. I, I jaki to ma związek z tym, o, o czym mówię? Otóż on został zarejestrowany jako tajny współpracownik i w aktach ewidencyjnych jest jako T W, bez cienia wątpliwości. Natomiast kiedy wchodzi się do tych akt, to widać rzecz dużo bardziej złożoną. Mianowicie w skrócie rzecz ujmując, akta jego polegają na tym, że otrzymał on stypendium na robienie habilitacji w latach siedemdziesiątych w Niemczech Zachodnich. I poszedł w związku z tym złożyć paszport, no podanie o paszport zgodnie z regułami gry komunistycznymi i tam w tejże komendzie został poproszony do osobnego pokoju i funkcjonariusz Służby Bezpieczeństwa mu powiedział, że on nie dostanie tego paszportu, jeżeli dla wywiadu komunistycznego nie podpisze instrukcji, nie podpisze e, zobowiązania do współpracy. I on, żeby była jasność, nie powiedział tak. Ani w jednym momencie w tych materiałach, które się znajdują tam, nie ma przez niego powiedzianego słowa tak. Natomiast niestety dla niego on też nie powiedział nie. Powiedział, że musi się zastanowić i wyszedł.
I ten funkcjonariusz napisał raport, mówiąc, że między innymi, że jest to człowiek bardzo uległy, że jest to człowiek delikatny, którego możemy dalej rozpracować i w związku z tym on na pewno będzie tajnym współpracownikiem. W związku z tym do naczelnika wysłał zapytanie, czy w związku z taką charakterystyką tegoż kandydata na T W, ja mogę go zarejestrować jako T W. Naczelnik odpowiedział tak. I on został wpisany. A życie Witolda Prusa poszło w zupełnie innym kierunku. On poszedł do domu, pomęczył się parę dni ze sobą, po czym co zrobił? Wysłał do Niemiec wiadomość, że rezygnuje ze stypendium. Nigdy w życiu nie zrobił habilitacji, nigdy w życiu go nie wpu-, nie wypuszczono. Czy on był tajnym współpracownikiem? No nie. No ale niestety w takim zamyśle, jaki proponują Czesi i Słowacy, on by się znalazł na tej liście. Jeżeli my byśmy jako pracownicy mieli I P N-u wziąć na siebie e, odpowiedzialność za to, że kogoś weryfikujemy pozytywnie albo negatywnie, to w przypadku Witka Prusa oczywiście można powiedzieć, że jest to łatwe, prawda? Ale proszę pamiętać, że w roku osiemdziesiątym dziewiątym, na końcu tej haniebnej dekady, która przyspieszyła bardzo mocno proces pozyskiwania agentury, osobowych źródeł informacji było około stu tysięcy, z których na dodatek zdecydowana większość teczek została zniszczona. To na jakiej podstawie my mamy prawo powiedzieć, czy ktoś, kto jest w ewidencji, zarejestrowany jako T W, że on był albo nie był agentem? Po prostu my takiej wiedzy nie mamy. A podawanie takiej listy w formie właśnie jednoznacznego zapisu, no jest pewnym ryzykiem. Ja nie twierdzę, że ono nie ma dobrych stron, bo jak mówię, Czesi i Słowacy to zrobili. I oczywiście tam to społeczeństwo, nie, Niemcy poszli w nieco innym kierunku, ale y, y, dali zdecydowany impuls, który spowodował, że y, sami ludzie, obywatele weszli w te akta. O ile pamiętam, bo to ostatnio Antoni Dudek w tej ostatniej swojej pracy o I P N-ie to przypomina, to w odróżnieniu od nas, którzy do sprawy tak zwanej listy Wildsteina bardzo rzadko wchodzili do I P N-u i chcieli otrzymywać ten status pokrzywdzonego, to w N R D trzy miliony osiemset tysięcy ludzi weszło w te akta. Więc to była jednak masowa akcja, że tak powiem, propagandowa Niemiec zachodnich, niewątpliwie prowadzona właśnie mediów, które skłaniały tych ludzi, że to nie jest bagno, że to nie jest wstyd, żeby zajrzeć do tych teczek, tylko to jest twój psi obowiązek. W Polsce medialnie byliśmy w odwrotnym kierunku ćwiczeni, to znaczy w kierunku takim, żebyśmy nie wchodzili, nie patrzyli, bo się zabrudzimy, zafajdamy. No Gazeta Wyborcza ewidentnie tworzyła taki wizerunek, który to spowodował.
Czy te metody obydwie, niemiecka czy czeska, były, która była lepsza? Ja nie mam dobrego tutaj dobrej odpowiedzi. Dla mnie, jak wszystko co ludzkie, ma swoje słabości i również rozwiązanie czeskie miało swoje słabości i rozwiązanie polskie niewątpliwie też. Natomiast niewątpliwie finał powinien być taki, tutaj panie Ewo, no oczywiście w pełni z panią zgadzam, że ewidentnie wszyscy tajni współpracownicy powinni być napiętnowani za to, co robili i odkryci. I niewątpliwie to była wielka dyskusja w czasie trwania prezesury Janusza Kurtyki. Co robimy jako historycy, gdy opracowujemy dokumenty, czy też piszemy artykuły, czy piszemy jakiekolwiek inne działania, również edukacyjne. Czy operujemy tylko i wyłącznie pseudonimami, czy pełną informacją posiadaną na dany temat. No i Janusz Kurtyka i Jan Żaryn byliśmy ewidentnie zwolennikami tego, że pokazujemy wszystko. Proszę zajrzeć chociażby do tej pracy, która była mocno kontestowana z racji przypisu sześćdziesiąt jeden albo sześćdziesiąt dwa, już nie pamiętam, o księdzu <clears throat> Henryku Jankowskim. Ten przypis był, a książka była o księdzu Jerzym Popiełuszce, czyli o aparacie bezpieczeństwa wobec księdza Jerzego. Tam są dokumenty, ale przede wszystkim jest, jest masa, masa przypisów. I w każdym przypisie decydujemy się tam podać tyle informacji, ile pozostało po służbie bezpieczeństwa. Czyli czasem piszemy T W, tam Adolf, czyli tam Jan Kowalski na przykład, ale jest to tylko i wyłącznie dane, są to dane tylko i wyłącznie ewidencyjne, które z definicji mówią o tym, że nie jesteśmy w stanie określić, na jakiej zasadzie ta współpraca została podjęta i czy faktycznie miała ona jakikolwiek przebieg. A w drugim przypisie piszemy, zachowała się teczka pracy, teczka personalna i w związku z tym możemy powiedzieć, że tak, ta współpraca była ewidentnie jawna, świadoma i tak dalej, i tak dalej. W zależności od indywidualnego przypadku. Takie rozwiązanie wybraliśmy, które też ma swoje dobre i złe strony, rzecz jasna. Natomiast też chciałbym, żeby Państwo wiedzieli, że w I P N-ie to nie wiem, czy poza no, mniej więcej trzydziestoma procentami naukowców, czy mieliśmy większość z Januszem Kurtyką. Wydaje mi się, że nie, że byliśmy w mniejszości. I zanim Pani oddam ten mikrofon, to jeden z powodów, że byliśmy w mniejszości, przypomnę. Mianowicie jednym z takich powodów jest niewątpliwie to, że bycie historykiem dziejów najnowszych wymaga, no na pewno nie takiej odwagi jak w okresie P R L-u czy w czasie drugiej wojny światowej, ale jednak też pewnej odwagi cywilnej. Ponieważ mamy takie przypadki, na przykład Młodego historyka z Gdańska, który po napisaniu artykułu o jednym dziennikarzu, który był agentem, i zrobił to na mój rozkaz, to znaczy ja jako y, dyrektor B E P u i człowiek, który nadzorował i nadzoruje Biuletyn Instytutu Pamięci Narodowej, powiedziałem mu, masz opisać tego człowieka do numeru o dziennikarzach, bo taki akurat był numer biuletynu. No i on zgodnie z poleceniem służbowym napisał. Ten człowiek, ten dziennikarz podał go do sądu, ale w takim trybie, żeby instytucja nie mogła go bronić. I nasz Wydział Prawny powiedział, że przepraszamy, ale nie możemy bronić tego człowieka, bo tryb cywilny powoduje, że on jest wezwany do sądu jako osoba, a nie jako pracownik Instytutu Pamięci Narodowej. Szczęśliwie sąd po dwóch latach umorzył tę sprawę. Ale czy każdy historyk chce spędzać tak dwa lata życia? No nie jest to normalne, prawda? To znaczy nasze prawo niewątpliwie no nie faworyzuje tych, którzy by chcieli dążyć do prawdy, tylko niewątpliwie wychowuje w kierunku unikania kłopotów.
Ale między innymi dlatego, że państwo, znaczy ja, ja przepraszam, bo ja nie chcę tutaj atakować pana, który akurat tutaj jest, robi coś w tym kierunku konkretnie. Ale no między innymi dlatego dla, tak się dzieje i dlatego ci sędziowie i ci prokuratorzy i mamy takie prawo, jakie mamy, dlatego między innymi, że nie było opublikowania tych list. To znaczy, bo i to jest zamknięte koło, to znaczy ja się troszeczkę tutaj się buntuję e, w związku z tym e, na, na, na tą odpowiedź e, z dwóch względów. Po pierwsze, no wstrząsający przykład, który pan podaje, drama, niezwykle dramatyczny i no żal tego człowieka na pewno bardzo. E, Natomiast myślę, że w, przez brak opublikowania, odpowiedniego opublikowania tych list, on w wielu umysłach funkcjonuje pewnie jako tajny współpracownik do dzisiaj. I to, co, to, co pan mówi o, o, o tym, że Instytut nie chciał brać na siebie odpowiedzialności za tą grupę ludzi, to jednocześnie wziął na siebie odpowiedzialność za ogromne dramaty, być może kilkadziesiąt razy większej grupy ludzi, która została niesłusznie osądzona w sądach, która nie dostała się na przykład na uczelnię mimo zdanych egzaminów, ale dostali się inni ludzie.